Wiesz, że wezwanie do zapłaty może uratować Twoją firmę? Serio? Myślałem, że tylko jakieś papierki, których nikt nie traktuje poważnie. No właśnie, to narzędzie miękkiej windykacji. Pozwala odzyskać należności bez wchodzenia na drogę sądową. Pisma do dłużników mogą być naprawdę skuteczne. Brzmi jak coś, co każdy powinien znać. Jak to w ogóle działa? Musisz poinformować dłużnika o zaległym długu, podać jego wysokość i wyznaczyć termin spłaty. Ważne jest też, żeby opisać konsekwencje nieuregulowania należności. Czyli ostrzegasz, że jak nie zapłaci, to będą problemy? Dokładnie. Możesz wspomnieć o zatrzymaniu dostaw, drodze sądowej czy nawet firmie windykacyjnej. Ważne, by konsekwencje były realne i zrozumiałe. A co z formalnościami? Co musi się znaleźć w takim wezwaniu? Podstawowe rzeczy. Data, miejsce, dane wierzyciela i dłużnika, kwota długu, termin spłaty, numer rachunku i podpis wierzyciela. Prosto i klarownie. I to wszystko? Tak po prostu wysyłasz i czekasz? No nie do końca. Najpierw próbujesz kontaktu telefonicznie, mailowo czy nawet bezpośrednio. Dopiero jak to nie działa, wysyłasz wezwanie.